Siema, siema, widzę, z tej strony Zakrzak, no i jak to robić codziennie, pokażemy się dzisiaj nowy sklep Fortnite, a dzisiaj mamy, widzę, 9 grudzień, tak, mamy 9 grudzień, jeżeli tego nie robicie, widzę, subskrybujcie kanał, lecimy po 99 tysięcy, za co bardzo, ale to bardzo wam dziękuję oraz zapraszajcie mnie znaj, bo dzisiaj będzie nowa lista, więc zapraszajcie i będziemy przyjmować. Widzowie, ja wam życzę udanego dnia, udanego czwartku, no i co, zaczynamy. Jeżeli chcecie, możecie użyć kodu ZAKRZAK i ty w sklepie Fortnite, mega wielkie dzięki za wsparcie z kodem ZAKRZAKYT, mega to wspiera. No i lecimy do sklepu, widzę, a co dzisiaj mamy w sklepie? Dzisiaj mamy tak zwany raid reniferów, widzowie, jak tutaj jest napisane. Jak możemy tutaj zobaczyć i o co chodzi w rajdzie reniferów, mamy dzisiaj w sklepie powrót naprawdę, naprawdę dobrych skinów świątecznych. Po pierwsze, zacznijmy, mamy, widzę, świąteczną elfkę. Za 800 jest świąteczna elfka. Ostatnio grałem ją na streamie i dużo właśnie osób o nią pytało. No to mamy dzisiaj właśnie elfkę świąteczną. Wygląda w taki sposób, moim zdaniem osobiście jeden z lepszych skinów za 800 świątecznych. Wygląda mega świetnie, fajne ma buty, fajne kolory. Ogólnie dobry skinek. Do tego mamy świąteczny lizak, czyli skórka do broni. W sumie pogramy ją jutro na streamie, widzowie, bo w sumie czemu nie, w sensie dzisiaj, nie? Dzisiaj. Fajna, fajna skórka do broni, taka cukierkowa w sumie, no taki lizak, nie? Do tego mamy, widzowie, moim zdaniem też jednego z takich bardziej OG, znaczy no tak, no jednego z bardziej OG i moim zdaniem jednego z ładniejszych skinów świątecznych, najeźdźca Renifer za 1200, pierwszy sezon oczywiście, widzowie, czyli mega stary skinek. Dajcie znać, czy wam się podoba. Reniferka. No moim zdaniem sztos. Do tego mamy strażnika z czerwonym nosem, czyli pan Renifer, widzowie. On przyszedł do gry trochę później, bo on jest z siódmego sezonu, no i wygląda w taki oto sposób za 800 fałdolców. Do tego mamy też Dolfa, Zimowa Kraina Czarów i on jest jeszcze starszym skinem, w sensie jakby, no może w sensie nie starszym, młodszym, nie? Bo jest z drugiego chapteru już, widzowie, świątecznym skinem, ma na plecach stroik szturmowy z granatami, no i wygląda ogólnie w taki oto sposób. Tutaj bombka, tu lizak, światełka na porożu. No wygląda to ciekawie. Idziemy dalej, widzowie, mamy czerwonego rycerza, czyli skin, który jak się widziało, widzowie, na przełomie pierwszego, drugiego, trzeciego sezonu, no ja osobiście, widzowie, uciekałem, tak? Bo, no nie wiem, czy pamiętacie, ale w tamtych czasach, jeżeli ktoś miał skina legendarnego, to no wiedziałeś, że ten gościu, no raczej cię pokona. Bynajmniej ja tak miałem, widzowie, zawsze cykałem się, jak ktoś miał dobrego skina. Dalej, karamazynowy kilof za 800. Wygląda w taki oto sposób, do czerwonego rycerza pasuje. Dalej, zestaw ratunkowego miłośniaka powrócił, a to ciekawe, bo on w sumie był jakoś niedawno w sklepie, może kilka tygodni temu. Mamy tak, miłośniak, puszka, kilof, 10-tonowe hantle, muzykę do lobby, ekran wczytywania, fantastyczny kod, no i emotkę, która zarazem jest właśnie tą muzyczką do lobby, więc tak to brzmi.
Moim zdaniem jedna z lepszych muzyczek do lobby swoją drogą. <clears throat> Mega to spoko brzmi. Elegancko. No i do tego jeszcze emotka ciuchcia za 600, jest ona przechodzona, to znaczy oczywiście to, w sensie no, przechodzona i synchro. Znaczy to to, że no możecie przysiąść się do znajomego i jedziecie przez całą mapę. Dalej, zasypiacz za 1200, pan taki piżama, nie? W sumie jakby nie patrzeć, tak wygląda ten ziomek, elegancki, elegancki moim zdaniem. Idąc dalej, Renegat, tak samo skin z pierwszego sezonu, widzowie, no... Kiedyś te skiny były takie, fajne były te skiny, nie wiem, taki klimacik swój mają. Do tego styl rosyjski, widzowie, to jest kozak emotka, w sensie ja ją mam, tylko że ja nie mogę muzyczki puszczać, bo no, prawa autorskie przyjdą mi do odcinka, ale ogólnie mega, mega, naprawdę to brzmi zarąbiście. Do tego szanta dla całego składu, ej, same fajne rzeczy dzisiaj, które mi się podobają, serio. Im więcej osób to śpiewa, w sensie im więcej osób używa tej emotki w danej chwili, tym jakby więcej jest głosów. Do tego pompowanko za 500 i emotka pozycja typu T za 200, czyli po prostu taka pozycja typu T. Do tego skiny Cool Grey z Air Jordana oczywiście. Dalej mamy czas świąt sklep, no czyli wszystkie świąteczne skiny, które powróciły w tym sezonie, no w tym powiedzmy tygodniu może, nie sezonie, bo sezon trwa kilka dni dopiero, a skiny świąteczne były wcześniej, więc tak wyglądają skiny, które już są świąteczne w sklepie, no jest ich naprawdę dużo, do tego pakiety, zestawy, widzowie, no nic się tutaj, jeżeli chodzi o to, nie zmieniło, karnet bojowy, ekipa dalej ta sama. No i to na tyle w tym sklepie, widzę, subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie, to możecie użyć kodu ZAKRZAKYT, wielkie dzięki za to, wbijajcie Discorda, Insta, linki w opisie, no i ja wam życzę już udanego dnia, udanego czwartku, no i potem widzimy się na odcinku i dam znaka, czy będzie streamek, no bo dzisiaj strasznie późno wrócę do domu, więc dam znaka na Discordzie, a ja się z wami żegnam, trzymajcie się, elo elo, bye bye, cześć cześć, siemaneczko, piona.